Biskupów i prezbiterów, aby jako szafarze sakramentów świętych troszczyli się o ich należyte sprawowanie i ukazywali w nich miłość Bożą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za misjonarki i misjonarzy, aby niestrudzenie głosili światu wierną miłość Boga, którą odsłania krzyż Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących państwami, aby otaczali szacunkiem kulturę chrześcijańską, która oparta jest na fundamencie Chrystusowego krzyża. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież, aby budowali żywą więź ze Zbawicielem oraz zafascynowali się bezmiarem Bożej miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych nauczycieli, wychowawców, katechetów oraz wszyscy, którzy pracą swoją pracowali właśnie przy zbiorach, aby wszyscy spotkali się z nami w wieczności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych tutaj zgromadzonych, abyśmy na wzór Chrystusa potrafili przed Bogiem uniżyć samego siebie i przebaczyć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dziękując Panu Bogu za wszelkie dary, zbiory, płody roli, módlmy się w intencji tych wszystkich, którzy zajmują się pracą na roli, aby ich ciężka praca została doceniona, a także aby im Pan Bóg błogosławił, a Maryja otaczała ich płaszczem swojej opieki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, tak umiłowałeś świat, że dałeś jednorodzonego Syna Bożego, abyśmy nie zginęli, ale mieli życie wieczne. Okaż nam swoje miłosierdzie i udziel łask, o które prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Ofiary składane na tacę będą przeznaczone na to miejsce. Rąk kapłańskich przyjmij, Panie, tę ofiarę.
Niech nas niebem